Obiecałem dziś poruszyć temat roli antysemityzmu w obecnych wyborach amerykańskich. Otóż antysemityzm to jest w ogóle temat tabu w Ameryce. Niedawno, chyba z pół roku temu się zdarzyło, że jakaś znana aktorka w takim wesołym tym, wszyscy się śmieli, dowcipy leciały i ona powiedziała, o, a ten ktoś ma taki duży, duży, o, duży, duży nos, jak mój wujek, który jest Żydem. Cisza na sali natychmiast, ona powiedziała, o rany, zepsułem całą swoją karierę. Prawda? Żydów się w Ameryce śmiać nie wolno, choćby chyba sami się z siebie śmieją, to wtedy wolno. Także ja jak byłem dwadzieścia dwa lata temu po raz pierwszy w Stanach, to spotykałem się z sytuacją zupełnie jak na, na Kubie. Że rozmawiam z obywatelem Smithem i on mówi, że no z tymi Żydami to już wytrzymać nie można, prawda? A potem po dwóch dniach rozmawiam z, z panem Jonesem, on mi mówi mniej więcej to samo, a potem obaj się spotykają we trójkę i żaden nie piśnie, bo się boją jeden drugiego, że doniesie na, na niego gdzieś tam i będzie jego kariera spalona. Jest normalny terror yy, panuje. I musicie Państwo wiedzieć, że największymi antysemitami w Stanach są Murzyni. Yy, Zarówno lewicowy przywódca murzyński, pastor Jesse Jackson, jak i nieżyjący już w tej chwili pastor Falwell, przywódca ruchu narodowego murzyńskiego, miliony ludzi gromadził na, na wiecach, obaj są antysemitami. I yy, pan Barack Obama właśnie między innymi był tak podejrzany o, o skłonności raczej promuzułmańskie, a więc tym samym, o którym się nie mówiło, bo nie wolno, skłonności antysemickie.